Cześć, witajcie. Dzisiaj podążamy Doliną Wielicką. Kierujemy się w stronę Śląskiego Domu i mamy w planie do zrobienia lodospad Orolin, który jest tuż za nim na zachodniej ścianie, a w zasadzie to na zachodniej części doliny, a na wschodniej ścianie pod Gerlachem, tuż pod żlebem Stolarczyka. Warunki śniegowe takie jak widać, czyli prawie go brak. Lodospad jeszcze 2 dni temu wisiał. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj, bo ma być prawie plus 8 stopni. Na razie minus 1 na parkingu. Takie lato mamy. Im wyżej, tym mniej śniegu. I dość ciepło. Końcówka grudnia. Koszulka. Czapkę chyba będzie można za chwilę zrzucić tak samo. Ciśniemy z tym ciężkim plecakiem. Super. Jesteśmy wyżej, troszeczkę lodu na drodze się pojawia już. Także tutaj raki skazane. Ale to są takie pojedyncze miejsca, gdzie ten lód występuje. Tak to raczej śnieg. I jesteśmy już prawie pod Śląskim Domem. Patrzcie, jakie warunki. Praktycznie nie ma śniegu, zwłaszcza tutaj, gdzie operuje słońce w ciągu dnia. I widać tam lodospady. Tylko teraz nie wiem, czy to widać Sopla, czy tego Orolina, ale wisi. Dobra, widać teraz tego Sopla. Gdzieś tak tu. I po lewo w cieniu w żlebie Orolin też się pojawił. I nawet kilka osób tam widzę idzie. Tylko jeszcze nie wiadomo, do którego podążają.
No i dobrze, już nie wyprzedzimy.
Sopel fajnie wygląda z tej perspektywy. Górna część, idealny pion. Ciężko ocenić, jak szeroki, ale myślę, że ze 2-3 metry z takiej perspektywy będzie. Trzeba usiąść, napić się coś, bo już jesteśmy zaschnięci.
I będziemy tam podchodzić. No śniegu prawie nie ma. Szok. Staw zmarznięty, ale nie podejmujemy się chodzenia przez niego. Teraz te temperatury takie bardziej na plusie. Fajnie widać oba lodospady. I sopel z tej strony, i tutaj właśnie ten Orolin. Ten jeden zespół, który przedtem był widoczny, tam startuje, albo już jedna osoba wyszła. Myśmy chwilę posiedzieli. No i będziemy tutaj wchodzić, bo czas nas goni. No i sporo ludzi też przyszło. Tutaj jakieś jeszcze sopelki wiszą, ale na tej ścianie chyba zbyt dużo słońca jest. Fajnie to wygląda z daleka. Zobaczymy, jak tam bliżej. No i tutaj w słoneczku jest bardzo ciepło. Tam niestety będzie coraz więcej cienia. Staw okrążony za nami. Podchodzimy sobie pomiędzy Sopla i Orolina. Tu go widać jeszcze. I za nami zbocza. Jakaś następna ekipa idzie. Sopel cały czas pusty. Być może jednak od niego spróbujemy. Chociaż forma na niego taka słaba, bym powiedział. Na szczęście krótki. Tak, jesteśmy już prawie pod. Niestety godzina taka, że nam się troszkę spiętrzyło w ludziach, a lodospad jest mocno wąski. Tak na dwa zespoły trochę słabo, szczerze mówiąc. Chyba spróbujemy podziubać na tym soplu. Najwyżej go nie zrobimy w całości, ale może. Ale widzę, że tutaj też ktoś idzie. No nic, zobaczymy. A jesteśmy pod samym lodem. No w górnej części dość wąsko. Tak, szerokości osoby półtorej. Spróbujemy się tutaj boczkiem przeciągnąć do góry. Tarcik lewą stroną. Kosteczka wsadzona ładnie w szczelinę. Zrobimy sobie wysył. No i lecimy. Bogdan w natarciu, ale lód podobno słaby. Dużo pustego pod spodem płynie. Dobra, jesteśmy na stanowisku chyba pośrednim, bo to górne miało być z lewej strony i widziałem, że ono było z łańcucha i mejlona. Stoimy. Michał napiera. Lód już coraz bardziej płynie, dość miękki jest. No i wątpliwej jakości te śruby siedzą. Wkręcają się, ale pusto raczej pod spodem. Ale rozgrzewkowo bardzo fajny.
Michał nas tu cwaniak wyprzedził, bo ma trochę więcej szpeju i ciśnie bezpośrednio na górę. Tak jest.
O kurde. Ojej. Tym szpajem to wiesz jak to jest.
Jesteśmy u góry i tu jest to stanowisko, które było opisane, czyli łańcuch Kolucho i u góry jest jeszcze punkt wysyłowy, jakby szło się dalej. Natomiast dzisiaj nie ma na to warunków, tutaj bardziej miks niż lód, więc rzucamy linę i zjeżdżamy. Orolin, Sopel za nami. Słoneczko całkowicie się tu schowało już. My schodzimy. Jeszcze jakaś jedna ekipa za nami przyszła. Na Soplu troszkę ludzi siedzi. Schodzimy do schroniska. No i spadamy, bo musimy odstawić jednego do pracy niestety jeszcze dzisiaj. Także na dzisiaj będzie to tyle. Pewnie nieco krótki ten materiał, ale zawsze coś. Myślę, że widzimy się już niedługo w następnym, także trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.